Dzień dobry, witajcie kochani w 134 tygodniu ćwiczenia naszych rytuałów tybetańskich. Zapraszam Was do tego, żeby razem ze mną podjąć albo kontynuować to wyzwanie i podarować swojemu ciału sprawność, zdrowie, energię, radość życia, bo to wszystko niesie za sobą wykonywanie tych 5 niezbyt trudnych ćwiczeń. Są to ćwiczenia, które zostały w taki sposób opracowane, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele, a dzięki temu nie dosyć, że otrzymujemy wielką bombę energetyczną od rana, jeżeli ćwiczycie o poranku, to dodatkowo jeszcze przepływ energii między naszymi organami może przebiegać w niezakłócony sposób i nasze ciało może być zdrowe, piękne, młode i sprawne przez długie, długie lata. Zwracamy tu uwagę na siebie, skupiamy się tylko i wyłącznie na ciele po to, żeby posłuchać, co nasze ciało do nas mówi, bo każde ćwiczenie wykonujemy na miarę swoich możliwości. Zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynacie, dajcie sobie przyzwolenie na to, żeby od kilku powtórzeń tylko zacząć i zwiększać sobie cyklicznie, co tydzień, coraz więcej wykonywać po to, żeby dojść do maksymalnej liczby 21. W trakcie popijamy wodę. Przygotujcie sobie koniecznie ciepłą wodę od rana. Ja mam z dużą ilością cytryny. A dzisiaj będzie wersja ograniczająca się tylko i wyłącznie do samych rytuałów. Dzisiaj środa, czyli dzień, w którym rozpoczynam wcześniej pracę. Dlatego też, żeby naszemu rytuałowi stało się zadość, wykonujemy ćwiczenia, ale wykonujemy tylko i wyłącznie same 5 rytuałów tybetańskich. Zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddechu. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Zwróć uwagę na stopy, żeby były względem siebie ustawione równolegle. Wyciągnij się w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu. Odblokuj kolana i połóż dłonie na pępku. Wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha, tak żeby wtłaczały to powietrze jak najgłębiej, żeby brzuch napełnił się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu.
I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało się maksymalnie obróci i wtedy dopiero obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej. Skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. A kiedy już wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ułóż się wygodnie, kręgosłup cały przyklejony do maty, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i ciągnąc palcami mocno całe nogi wyprostowane unieś w górę. Jeżeli jest Ci zbyt trudno, zwłaszcza na początku, utrzymać proste nogi, to możesz je lekko ugiąć. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10.
Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Podnieś za pomocą rąk. Popij wodę. I do trzeciego rytuału uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Wyciągnij sylwetkę w górę, połóż sobie dłonie na pośladkach i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech.
16. Wydech. 17. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 18. Wdech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana. Wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Mam jakieś problemy w nadawaniu. Wyłączył mi się komputer i jestem bardzo ciekawa, czy mnie widać, czy mnie słychać.
Nie wiem dokładnie, w którym momencie przerwało, ale widzę, że obraz już wrócił, więc czwarty rytuał dokończcie we własnym zakresie. Zaczynamy piąty rytuał. Łyczek wody i do piątego rytuału kładziemy się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia. Unieś do góry głowę, podnieś w górę ciało i na wdech wypchnij mocno pośladki, naprężając nogi i grzbiet. A trudniejsza wersja. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało do góry i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz. W obu ćwiczeniach. Broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź
do pozycji z głową w górze.
Wdech i wydech. 3. Wydech. 4.
Wydech.
5.
Wydech.
6.
Wydech.
7.
Wydech.
8.
Wydech.
9.
Wydech.
10.
Wydech.
11.
Wydech.
12.
Wydech.
13. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko.
Wydech.
14.
Wydech.
15.
Wydech.
16.
Wydech.
17.
Wydech.
18.
Wydech.
19.
Wydech.
20.
Wydech.
21. I z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona, wyciągnij daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i Oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Życzę pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro.